Dawno mnie nie było. Poszedłem na taki leśny zimowy biwak i tak jakoś wyszło. Jak jesteś taki cwany, to <laughs> spróbuj samemu przetrwać w nocy w lesie zimą. Przed tobą kilka zagadek wyboru. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. A jeśli tak jak ja nie lubisz zimy, a może lubisz, daj już teraz o tym znać w komentarzu. Podziel się z nami swoją opinią. I na koniec też powiedz, jak ci poszło. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to koniecznie zostań ze mną nieco dłużej. Zima w Polsce. Podobno ktoś kiedyś o niej słyszał, ale kiedy to było? Nasi rodzice i dziadkowie pamiętają zimy, które przekraczały 20, a nawet 30 stopni Celsjusza na minusie. Okej, i teraz możemy się kłócić, czy trwa ocieplenie klimatu, czy też nie. Kto jest temu winien i czy jako ludzie mamy na to wpływ. Natomiast statystyki mówią, że ocieplenie klimatu istnieje. Więc raczej w najbliższej przyszłości nie grozi nam scenariusz z dzisiejszego odcinka. A może jednak? Zazwyczaj katastrofa przychodzi właśnie wtedy, kiedy nikt nie jest na nią przygotowany. Wyobraź sobie, że znajdujesz się na zimowym biwaku, gdzieś na odludziu. Temperatura około minus 15 stopni. Masz ze sobą podstawowy sprzęt wypadowy. Plecak z bardzo podstawowym wyposażeniem. Mała butelka wody, nóż, zapalniczka, jakiś sznurek, plaster na otarcia, małą przekąskę do jedzenia, taki niezbędnik małego survivalowca, który wybiera się na mały spacer do lasu, który to spacer się przedłużył. W miejscu, w którym się właśnie znajdujesz, nie ma zasięgu, a poza tym bateria padnie za kilka minut. Uświadamiasz sobie, że nie wiesz dokładnie, gdzie jesteś, ale to jakieś 3 godziny drogi od cywilizacji. Pogoda zrobiła się niespokojna. Śnieżyca, także miejscami nie widać zupełnie nic, nawet tej wąskiej ścieżki, po której idziesz. Nie ma mowy o żadnej orientacji w terenie. Czujesz ten chłód na karku? Lepiej nie zgubić podczas takiej pogody rękawiczek czy czapki. I teraz pierwszy wybór. Przypomina ci się, że tuż przed wyjściem można było wybrać jedną dodatkową rzecz. W ostatniej chwili wpadło ci to do głowy, żeby to ze sobą zabrać. Co to było? A. Tania folia NRC. B. 20 opakowań zapałek. Czy C. 2 żelowe ocieplacze do rąk. Jaki byłby twój wybór? Okej, czy ktoś wybrał ocieplacze do rąk? Fajny i tani gadżet do kupienia dosłownie za kilka złotych na różnych portalach ogłoszeniowych. Postaram się nawet dorzucić coś w opisie. Ogólnie polecam taką zabawkę. Ale czy to realnie może pomóc w sytuacji ekstremalnej? Ogrzejemy nim ręce, stopy, ale nie podniesiemy znacznie temperatury w naszym otoczeniu. Przydatne na spacery z ukochaną osobą albo na podgrzanie się gdzieś pod kocem z lampką wina, ale nie na minus 15-stopniowy mróz. 20 opakowań zapałek? Po pierwsze, jeśli udało Ci się uważnie słuchać, to w Twoim ekwipunku była zapalniczka. Zapałki na śniegu nie są najlepszym wyborem. Mogą zawilgnąć, może zawilgnąć to krzesiwo, ta tarka do pocierania.
Może być problem z ich odpaleniem, utrzymaniem ognia. No niby 20 opakowań to jakieś 2000 zapałek. Ale uważam, że i tak w pewnych momentach zapalniczka, a zwłaszcza ta taka z prądowym zapalaniem, jest lepsza. Folia NRC wydaje się najlepszym wyborem. Jest naprawdę bardzo tania i zajmuje mało miejsca. Można ją kupić dosłownie za kilka złotych, a czasem dodawana jest jako gratis do różnych gadżetów. Zmieści się nawet w kieszeni. Zamoczysz ją? Co z tego? Łatwo jej nie uszkodzisz, a to taki wielki płat materiału, którym można się szczelnie owinąć i do pewnego stopnia poprawić izolację od otoczenia. Niepozorny, ale bardzo przydatny wynalazek. Tak więc ja z całą pewnością wybrałbym taką folię, zresztą staram się ją nosić gdzieś w plecaku, w jakiejś nerce, czy czasem podczas jakiegoś niedzielnego wypadu po prostu w kieszeni. A zatem czas na szybką improwizację. Pogoda nieciekawa, raczej się nie poprawi, więc trzeba by pomyśleć o jakimś schronieniu, bo być może w tej okolicy przyjdzie nam spędzić noc. Jakie najlepsze schronienie wybierzesz? A. Zbuduję iglo, przecież dookoła jest dużo śniegu. B. Zbuduję szałas. Czy może C. Nie będę koncentrować się na schronieniu, lepiej mimo wszystko maszerować przed siebie. Jaki byłby twój wybór? Możesz teraz zatrzymać to nagranie i zastanowić się. Czy ktoś wybrał marsz? Zamieć, śnieżyca, słaba widoczność. W nieznanym lesie można wpaść w dół, można spaść z góry, można wpaść na kamienie, na korzeń, bagna. Co prawda będą raczej zamarznięte, ale rzeki już nie. Do tego bliskie spotkanie z jakimiś dzikimi zwierzętami, a tych raczej nie brakuje. Nie mówię tutaj nawet o krwiożerczych wilkach czy niedźwiedziach, ale o spłoszonym dziku, jeleniu, który może nas po prostu stratować. Jakby tego było mało, a chcesz bardziej ekstremalnych scenariuszy, możesz dodać pułapki kłusowników, takie jak wnęki czy sidła. Więc może iglo, zima to przecież iglo. Więc budujemy domek ze śniegu. Ale jak to, że niby w takim czymś będzie ciepło? No skoro Eskimosi tam mieszkają? Faktem jest, że w iglo może panować temperatura znacznie powyżej zera i w magiczny sposób ten śnieg nie topnieje. Ale już pomijając to, że budowa takiego prymitywnego iglo, które będzie miało odpowiednie wymiary, właściwości i konstrukcję, która się na przykład nie zawali, to trzeba wiedzieć, że jest to czasochłonna robota, do której przyda się choćby proste narzędzie, takie jak łopata. Taka zabawa w pojedynkę zajęłaby jakieś 2-3 godziny. Ale, no właśnie, w sprzyjających warunkach. Taki śnieg do iglo musi mieć pewne właściwości. Musi być zbity. Ciężko będzie nam cokolwiek zbudować ze śniegu, który właśnie spadł, który jest sypki, który w żaden sposób nie chce się formować. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem jest szałas, a właściwie takie improwizowane schronienie. Nie chodzi tutaj o piękny szałas, który będzie miał swoje ściany, wejście, dach dwuspadowy. Nie, wystarczy kilka prostych gałęzi, które możemy z łatwością połamać, zawlec pod jakieś większe drzewo Oprzeć to na tym drzewie, na to wszystko wrzucić kilka mniejszych gałęzi drzewa iglastego, przepraszam ekologów, ale chodzi w końcu o przetrwanie, o ratowanie życia. Na to można dorzucić naszego asa w rękawie, czyli folię NRC, ale możemy się nią także ostatecznie owinąć, aby posłużyła za taki śpiwór. Na koniec wrzucamy jeszcze więcej gałęzi, aby się dokładnie ochronić od wiatru i to na pewno w jakiś sposób pomoże. Co wydarzy się dalej? Pogoda nagle zmieniła się jak w kalejdoskopie. Nagle ustała zamieć, pojawiły się nawet gwiazdy. W lesie zrobiło się bardzo cicho i spokojnie. W okolicy jest sporo połamanych starych drzew, ale nie widać ścieżki. Na szczęście w schronieniu zrobiło się w miarę ciepło. Da się, mówiąc kolokwialnie, przeżyć. I dosłownie. Więc myślę, że warto poczekać do rana, aby wyruszyć w podróż. Ale nagle stwierdzasz, że zachciało ci się pić. O ile bez jedzenia można wytrzymać dniami, a nawet tygodniami, tak bez wody już jest ciężej. A po ciężkiej pracy na pewno chce się pić, zaś mała buteleczka szybko się wyczerpała już wcześniej. Co zrobić? A. Najprostsze rozwiązanie jest najlepsze. Wystarczy zjeść śnieg. Ale czy to będzie zdrowe dla mojego gardła? Czy może B? No tutaj wszystkich wrażliwych z góry przepraszam. Picie własnego moczu powinno załatwić sprawę. Wiem, że brzmi to obrzydliwie, ale trzeba jakoś przetrwać. No właśnie, ale czy to jest zdrowe? Czy może C? Mamy plastikową butelkę, wystarczy do niej wsypać śnieg i roztopić przy ciele. Ale czy to znów nie odmrozi mi skóry? Jaki byłby twój wybór? Zacznijmy od tej najbardziej obrzydliwej opcji, czyli picie własnego moczu. Trzeba przyznać, że zawiera on dużo bakterii, resztki przemiany materii, wszystkie te metale ciężkie, no w końcu jest to coś, czego nasz organizm chce się pozbyć. Podobno są ludzie, którzy się w ten sposób leczą. Jest coś takiego jak urynoterapia. Ale na świecie są też płaskoziemcy, którzy właśnie teraz dają mi kciuk w dół za to porównanie. W przypadku jednych i drugich nie ma konkretnych badań, które by mówiły, że to ma sens. W ostateczności oczywiście można by tak zrobić, bo zdarzały się historie, że na przykład ludzie w zawalonych kopalniach przetrwali w ten sposób, ale to ostateczność ostateczności, bo są lepsze sposoby w warunkach, w jakich się znaleźliśmy. Picie śniegu? Niekoniecznie. To także może być zgubne. Już pomijając kwestię ewentualnego przeziębienia gardła czy infekcji wirusowych, które mogą znajdować się w takim śniegu, to trzeba wiedzieć, że śnieg jest po prostu zimny. Nasze ciało potrzebuje dużo energii, aby go ogrzać, a do tego procesu potrzebna jest także woda. Pojawia się błędne koło i możemy odwodnić się od jedzenia śniegu. Najlepszą opcją wydaje się ocieplenie tego śniegu, wstępne rozpuszczenie go. Ale czy pakując go w butelkę i wkładając pod ubranie nie wymuszamy na naszym organizmie zwiększonej produkcji ciepła? Nie, jeśli nie będziemy dotykać butelką naszego ciała. Możemy schować ją pod kolejną warstwą ubrań, na przykład gdzieś w okolicy pach. I warto to zrobić już w momencie, gdy rozpoczynamy jakąś pracę, marsz, czy w sytuacji, kiedy nasze ciało będzie produkowało więcej ciepła, a to samo ciepło będzie tylko skutkiem ubocznym naszej pracy.
Możemy też być bardziej kreatywni i jeżeli już chce nam się sikać, to na przykład z kawałka folii NRC można uformować worek, a tam schować butelkę ze śniegiem i to częściowo podgrzeje nasz śnieg. Idziemy dalej. Noc mija, cały czas jest dość spokojnie, aż tu nagle słychać wycie wilków w oddali. Może kilometr, może dwa. Co zrobisz? A. Uciekam jak najdalej, aby wyjść z ich terytorium. B. Staram się napalić ognisko, to odstraszy dzikie zwierzęta. Czy C. Mam przecież nóż. Znajdę jakiś twardy kołek, przygotuję jakąś dzidę, będę starać się walczyć. A co ty wybierzesz? Może rzeczywiście zatrzymać to nagranie, zastanowić się. A oto moje propozycje. Ucieczka w tym przypadku nie jest dobrym wyborem. Gdyby drapieżniki faktycznie chciały nas dopaść, to by to zrobiły. Są szybsze, znają teren, a do tego są przystosowane do życia w lesie, mają lepszy węch, wzrok i inne zmysły. Człowiek na krótkim dystansie może rozwinąć prędkość w granicach 20 km na godzinę. I to jeszcze taki raczej zwinny człowiek. Natomiast zwierzęta psowate bez problemu mogą z taką prędkością biec wiele kilometrów. To może zaatakujemy wilki. Mamy nóż, możemy zrobić jakąś prostą broń. Gdyby taki drapieżnik był jeden, to być może mielibyśmy jakieś szanse. Natomiast wilki zazwyczaj atakują w grupach. Zachodzą ofiarę z różnych stron, mają swoje strategie, są w tym ekspertami. Nawet gdyby udało się zaatakować jednego, to co z pozostałymi? Jeden nieostrożny ruch i już mamy poranione kończyny. Jednak dwa poprzednie scenariusze są mało prawdopodobne. Wilki raczej nie będą się nami interesować. To dość płochliwe stworzenia i raczej unikają ludzi. Polują na coś, co znają, na sarny, jelenie, zające. W ostatnich latach nie udokumentowano żadnych zorganizowanych ataków na ludziach. Jeśli takie macie jakieś ciekawe źródło, to koniecznie proszę o komentarze. Dlatego prawdopodobnie najlepszym wyborem byłoby posługiwanie się ogniem. Dzikie zwierzęta raczej boją się ognia, dlatego nawet jeśli nie udałoby mi się napalić ogniska, co nie jest takie oczywiste przy tak niskich temperaturach, to starałbym się przygotować jakiegoś asa w rękawie, choćby butelkę plastikową, którą mogę w miarę szybko odpalić zapalniczką, a która będzie się przez jakiś czas tlić. Greta, sorry po raz drugi, albo na przykład jakąś nazbieraną stertę iglastych gałęzi, które mógłbym w takiej sytuacji podpalić, wytwarzając przy tym dużo dymu i trzasku. Generalnie tuż po zbudowaniu improwizowanego schronienia starałbym się rozpalić jakiś ogień. O ile na dworze panuje mróz, o tyle jest sucho, więc łatwiej znaleźć suche kawałki kory, suche liście gdzieś wiszące na drzewach, gałązki, a w plecaku na pewno znalazłbym jeszcze jakieś materiały, które będzie można w miarę łatwo podpalić. Ogień to same plusy. Daje ciepło, zwiększa morale, odstrasza dzikie zwierzęta, daje sygnał ewentualnym grupom ratowniczym. Dlatego staraj się go pozyskać i za wszelką cenę utrzymać. Na koniec, jak wiesz, zawsze daję pytanie otwarte i liczę na wasze kreatywne odpowiedzi. Dlatego i tym razem wytęż umysł, zastanów się nad wszystkimi szczegółami, o których wspominałem i powiedz, jaka będzie twoja decyzja. Gdy pojawił się ranek, pogoda się poprawiła, Możemy iść, możemy ruszać. Po kilku kilometrach dochodzimy w końcu do cywilizacji, a tak by się przynajmniej wydawało, gdyż na naszej drodze pojawiło się szerokie jezioro. Jakieś 4 km z jednej strony, 4 km z drugiej strony. Naprzeciwko nas góra kilometr, może nawet nie. Tuż za tym jeziorem jest miasto. Możemy do niego szybko dojść. I teraz pojawia się dylemat. Jak się tam dostać? Czy iść prosto przez lód, czy może iść w prawo, pokonując 4 km przez taki polny teren odsłonięty, czy może iść w lewo, pokonując około 4 km przez teren leśny. Jaki byłby twój wybór? Jaką podejmiesz decyzję w takiej sytuacji? Mam nadzieję, że udało ci się przetrwać. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Z tej strony Darek z kanału Biznesization. Jeśli Ci się podobało, koniecznie zasubskrybuj i pamiętaj też o łapce w górze, bo już niebawem kolejne zagadki wyboru. Zobacz też inne moje materiały i widzimy się już za chwilę. Cześć!